Siema widzowie, witam was w odcinku z Toniem. Moi drodzy, dzisiaj będziemy tepać różnych ludzi. Przed chwilą <laughs> Toniuś zawsze ma tą odklejkę, że nie wie, kiedy się przywitać, ale już bez przedłużania, więc żeby was nie przynudzać, zobaczymy się, jak już kogoś tepniemy oczywiście, żeby wam nie przynudzać, więc siema.
A, siema. My się zabieramy za pisanie.
Dobra widzowie, w końcu się udało.
Też włączam. Zejdź stąd. Zejdź stąd.
Mamy typa jakiegoś.
No i Bartek, musiałem czekać, żebyś... Brawo.
No co?
Ja myślałem... Gościu się nagle...
Do kogo? Do kogo mogę TPA? Edytrą latasz, no.
Nie ja.
Jak nie ty?
Ale ja go biję i on ma ten.
Idę na górę.
Ale elita, pacyfistyczny. Jezus.
O nie, o nie, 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 nie. Totem.
Brawo.
No co, stary? Ajajaj. No to pacyfistyczny.
Ale że z elitą.
No i co, masz jeszcze kogoś?
Dawaj, włącz nagrywanie, włącz nagrywanie. Włącz nagrywanie.
Nie. Mam. Ej, bo on mnie bije teraz. Bije mnie ten typ. Chodź tu. On Pacyfika chyba wyłączył.
Ja gościa zabiłem. Bijecie?
Bije się, bije mnie, ja się biję z nim, on zginie. On ma mało, on w ogóle słaby ten jest. Ja piję potkę na siłę, to ja wygram z nim. O nie, no i wycykał perełkę, bo się już przestraszył. Bo ja mu dużo zadawałem bez siłki, on miał słabego seta. No i poszedł se.
Nie, nie, ja zabiłem gościa.
Tak? To ja idę do góry, idę do góry, idę do góry.
Ja nagrałem.
No totem, nie?
Ale do góry.
Przepraszam. Mam go, mam go, on perełki cyka.
Dawaj.
Co on robi, no stary? Czego ty się nie chcesz bić?
Widzę go. Tylko teraz muszę watera zrobić.
Jesteś.
No i nie, no i ucieka. Stary, nie ma szans go dogonić. Tam gdzieś wycykał perłę.
A w dwójkę?
No nie, bo on cały czas perełki cyka. No ja już nie wiem, gdzie on jest.
No jak gościu tu je...
Gdzie jest?
Czekaj, czekaj.
Jest! Ale dlaczego?
Dwójka! Czekaj! Dwójka ich jest!
Co? Chodź się nawalać.
Ja ginę, ja ginę.
A jak To co oni mają za sety? Nie wiem, gdzie ty jesteś. Uciekać czy cię szukać?
Czekaj.
Uciekam. A ty zginiesz?
Nie wiem.
Nie wiem, gdzie mam iść.
Mam pełne HP, ale wolę uciekać.
Tutaj. Totem.
Tobie? Uciekaj.
<laughs> Ja.
Dobra, widzę.
Uciekłeś? Bo ja watera nie zrobiłem teraz. Water, tylko zrób watera. Bartek water, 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 water.
Idę na homa, idę na homa.
Water zrobiony.
Jestem na home. Jestem na home jak coś.
Home.
Do mnie tepa!
S. Dobra. TPA. Gaming.
O chłopie.
Proszę. No, to było mocne akurat. <laughs> Widzowie, to było mocne.
Ja widzę gościa na latrze, nie? Ej, a, dobra.
Okej. Oczywiście na odcinku będziecie widzieć również Stonia perspektywy.
Siema. O, nie, widzowie, przepraszam, że nie nagrałem.
No, chyba se jaja robię. Zrobię watera. Jak to jakiś typ lata, czy to ty?
Ej,
To lata typ na...
czekaj.
To ty? To nie ty. Jezu, ja uciekam tridentem.
Czekaj.
Uciekam tridentem. Totem. Ale to przez... Bo nie zrobiłem watera. Nie, bije mnie, bije mnie. Cyknę perłę.
Cykam milion perełek.
Sorry, że nie pomogę. Ja jestem podczas walki, mogę się...
Nie, to myślę, że dam radę, bo cyknę milion perełek.
Widzę cię, jesteś obok mnie. Byłeś obok mnie.
On się za mną tepa. Za mną się tepa.
Byłeś, chłopie, obok mnie. O Jezu.
Ja muszę sobie wziąć to.
Masz nagra.
Goni mnie, bije mnie.
Ja mogę wziąć elitry w razie czego uciec, niby nie, ale...
Ja go biję, ale on ma... Ja go biję, ty, bo on jest jeden. On jest... O nie, on wypił potkę. No i teraz to się lepiej nie będę z nim bił.
Go!
A bo tu jest ich kill. Dajemy go? Dobra. On ma tą kuszę waloną. Muszę... Ej. Ej, bo ja mam dyntkę. Ej, bo ja mam dyntkę.
Czekaj, on nie... O, uciekaj, uciekaj. Z perełki, perełki.
Kolejny stak perełek wycykany, nie? Serio, ja nie wiem, co tu się dzieje. Chyba ucieknę. Ty, no ja mam to powolne opadanie głupie. Zabudowałem się. Nie wiem, co teraz.
Znalazł cię?
Chyba nie. Jestem podczas walki jeszcze. Nie jestem podczas walki. Home.
Już nie jestem. Weź tepnij do mnie.
O, już się tepam. O, widzowie, to było mocne. Dalej to jest mocne. Ja jak coś mam stręża, ja sobie tylko wymienię.
Bo teraz widzicie moją perspektywę. Będziecie pewnie widzieć na filmie.
Ale to nie wiem. Gdzie ty jesteś? O kurde, ej, ale to naprawdę było mocne, widzowie. O mało się nie wyłożyliśmy. Jakby on nie wypił stręża, to byśmy jeszcze dali radę.
Chodź. On tu jest w okolicy, on tu jest w okolicy.
Ja się patrzę na górę.
Bo wiesz, co jest OP? Czekaj. Sobie zerknę. Wiesz, co jest... A, ten kilof do ucieczki, nie?
No, no.
Ale Jezu, ja mam kobłęby w ekwipunku. O nie. Ej, ginę. Gdzie jesteś? 5 sekund. Ratuj!
Okej. Ej, gdzie ty jesteś, co?
Weź, weź, do mnie idź.
No, idę za tym mostem, idę. Idę za tym mostem. Nie wiem, co tu się dzieje, stary. Idę do góry. Piasek, piasek mam. Idę do góry. Staram się. Nie zgin.
Do góry.
Szybko, Horus, idź na górę. Co mnie Horus nie tepa? Czego mnie Horus nie tepa? Nie, nie, no nie da się. To już idę, staram się.
Uciekaj stamtąd.
Uciekłeś?
Prawdopodobnie. O, że mam strengtha.
Ale uciekłeś?
Czyli tego, speeda. Oni mi rzucili speeda. Nie wiem, jak coś wyloguj się, idź się spawna. Albo nie wiem, idź się spawna, uciekaj stamtąd. Nie ma sensu tu być już.
Uwaga. Stary, oni widzą moje niki.
Jest cały klan.
Biegli do mnie. Biegli do mnie, zobaczyli mój nick. Byłem przy nich, nie? Centralnie przy nich udało mi się z loga. Boże, wyjść na spawna.
Jestem!
Sunia.
Jezus. O chłopie. Dobra, o Jezu.
Co to było w ogóle?
O Jezus. Chłopie, ty nie wiesz, jak serce mi bije.
No wyobrażam sobie.
Chłopie, ja zjadłem 5 refów. Znaczy 5 koksów.
O, stary.
Ja normalnie w ogóle
Ej, jakiś diaks się chce ze mną bić na linii. Chyba.
Idę do ciebie.
Idę na linię, ale nie wiem, czy on wyjdzie. Stary. Stary, chodź.
Bo ja się typam do ciebie.
Stary. Stary. Chodź. Chodź. Dwie perełki, jak coś to...
Uważaj! Uważaj!
Wchodź! Ile ich tu jest?
Czekaj.
Uciekam, uciekam, uciekam. Ty, no nie ucieknę.
Perełkami. Tu nie możesz perełkami iść poza linię. Jest komenda K, T, P, A. Onio. Masz odcinek?
Tak, tak, tak.
Ja mam zjechanego seta, tak to bym ci pomógł.
Ej, tak, nie, chyba się uda uciec mi. No nie, jest przy mnie. Stary, ja biorę...
Tepaj perełki. Perełki i od razu jak ci na czacie pisze koniec antylogautu, to od razu logaj.
No tylko, że on cały czas za mną łazi.
Ja tu nie mogę niszczyć bloków, nie?
Uciekaj poza spawna.
Lagów jeszcze dostałem, stary. Ale mam lagi. Nie wiem, co się dzieje.
Ej, ja mam homa tam, gdzie jest mam skraszować serwer, żebyś miał jak uciec.
Dajesz.
O nie, bo to jest chyba 10 tysięcy kratek od spawna. A ja sobie zmieniłem homa.
Może mi się uda uciec. Nie mogę tu niszczyć bloków.
Perełki, nie patrz w ogóle.
Ale perełki się nie da, perełki się...
Perełki, tylko że
Rozumiesz, że on cały czas za mną cyka i się nie da uciec mu?
nie masz staków perełek.
Ostatnie 11. Ej, uciekłem chyba.
Powiedz mi, jak uciekłeś, jak nie uciekłeś, wal go i powiedz, ile zadajesz. Bo jak tak, to ja się tepam do ciebie.
Malutko, nie wiem.
Bo jak mu mało, jak dużo mu zadajesz, to ja się tepam.
Nie wiem, ile mu zadaję. Nie wiem, bo ja uciekłem chyba. Nie jesteś już podczas walki. Home.
A home czy home?
Jest! Ja mam home'a na górze. Na górze naszego... Mam dwie strzały powolnego opadania jeszcze. To ty, Jezu. Udało się. Mi trochę bania pada, ale jakoś jest okej. Och, w ogóle widzę, wybaczcie, tu przed odcinkiem pokonaliśmy szefa. Więc jest OP.
Ej, szkoda, że nie nagraliśmy tego.
No właśnie, widzowie, nie mieliśmy jak nagrać, bo to było takie spontaniczne, że ja nie wiem, jak nawet OBS-a włączyć. Więc to na tyle z dzisiejszego odcinka. Cześć.